I akurat właśnie w Jaipur doświadczenie miałam jedno z moim wcieleniem, natomiast w drodze z Jaipur do Agry odwiedziliśmy po drodze kompletnie niespodziewanie Czerwony Fort, opuszczone miasto. I w tym mieście, słuchajcie, jadąc do Agry, tuż przed Agrą, weszliśmy zwiedzić to miejsce i nagle poczułam coś takiego niesamowitego, że nie umiem tego opisać słowami, ale to było uczucie powrotu do domu. Spokój przede wszystkim, cisza i wiecie, wewnętrzny taki wow, takie coś, że aż nie mogłam oddychać. Takie uczucie, gdzie myślisz sobie, wow, aż zapiera dech w piersiach. I słuchajcie, przypomniał mi się sen, o którym wcześniej kompletnie nie myślałam. Przypomniał mi się ten, to nie był sen, ta wizja. Poszukałam miejsca, w którym się widziałam i słuchajcie, to było to miejsce. Nawet teraz jestem tak wzruszona. Bardzo. Kiedy przewodnik powiedział nam, zapytałam, kto tam był, mieliśmy przewodnika, on nam opowiedział historię tego opuszczonego miasta. I słuchajcie, Maharadża, który tam mieszkał, miał 3 żony. Jedna z tych żon, tylko jedna, dała mu syna po wielu latach. I tą żoną była hinduska księżniczka. I dzięki temu, że ten syn narodził się po wielu latach starań, dzisiaj, chociaż w trudnych, bardzo ciężkich i bardzo smutnych okolicznościach, w sumie dzisiaj, wczoraj, ale codziennie z balkonu hotelu możemy podziwiać to. Taj Mahal. Kiedy pierwszy raz zobaczyłam Taj Mahal, aż nie mogę mówić. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz doświadczyłam takiego uczucia.